Hej, siemano wam wszystkim ludzie, tutaj Mati, witam was w odcinku. No, w odcinku z Pokémon Quest, jak widzicie. Jak widzicie, z Pokémon Quest. Akurat nowa seria. Mam skrzyneczkę na razie, sobie ją otworzymy. Nie będzie nowy. Może. Caterpie. Szkoda. Dobra, ja już go usuwam od razu idę. Tylko gdzie tutaj się daje ten training? Chyba editing, coś takiego i chyba daje się... O, jest training. I Pikachu. I wywalamy Krabiego, zostawię, ale wywalam Caterpie. No nic to nie da, ale... Dobra, lecimy. A chwila. Ratatę jeszcze wywalę. Ratatę. No czemu nie mogę? Chwila. Team Spam. Przepraszam. Już. Tylko niechcący mi się wyszło. No i teraz. Pika. Wywalamy Ratatę i wywalamy Caterpie. No to nic to nie da. Lecimy. Co to było? Taki pum, pum. No nic to nie da niestety, ale no. Czekajcie, jeszcze w questach coś mam. O. Taki. A co muszę zrobić, żeby to dostać? Create backup data. Kurde. Dobra, walić to. Sobie jeszcze jedną skrzynkę zrobimy, sobie ją otworzymy. Zrobimy tak. To dwa razy. To damy tu raz. Damy to. I jeszcze raz. Nie wiem, co wyjdzie, bo nie znam mikstur. I otworzymy sobie tylko za 20. Lecimy. I zobaczymy, czy będzie. Jest nowy, jest nowy. Newdish. I Geodude, Boże. Wziąć go czy nie? Wziąć czy nie? Dobra. Za Krabiego wezmę. No, za Krabiego go wezmę. No bo on jest wodny, a tutaj nie są wodne Pokemony, potrzebny jest training. Jeszcze raz. Aha, jeszcze jedną rzecz. Okej. No to co, wywalamy go. Niestety znowu Pikachu, no i Krabi. Nic to nie da. Bo sobie go zostawię. Może kiedyś mi się do czegoś przyda, bo i tak nic nie daje prawie. To sobie go zostawię, żeby... A wziąłem akurat Pikachu, bo cały czas brałem Eevee. Teraz wziąłem Pikachu. Ekspedycję. A, jeszcze ostatnią rzecz. Zrobić jeszcze to, jak się uda. No. Start. Ile to dwie gry? A, no. Ekspedycję. Okej, lecimy. Pamiętajcie, jeden odcinek. Znaczy jutro będzie kolejny. No jak będę miał czas, to jutro będzie kolejny. Ojej. Okej. Zabity. A tutaj ten Geodude w ogóle. Jak ten Pikachu śmiesznie skacze. Pa. Co to było w ogóle? Uciekamy. No Jezu. Dobra, leczcie się pomału.
Aha, dobra. No i ładnie. Jezu, to długo. Aha, mój Pikachu drzewa rozwala, dobra. Ale mu wjechał. Co to było? Dobra, uff. Jezu, jeszcze te rataty. Dobra, walę Pikachu. Mój Pikachu nie może umrzeć. Ale ich to zrobiliśmy ładnie. Ten gust. No, Raticate. Ale nie ma żadnej rataty i dobrze. Dobra, lecimy na niego. Boże, co to było? O Boże. Pierwsza gra i tak trudno. Dobra, sobie kupimy za 10 tych, tą skrzyneczkę, bo oni są tutaj tacy słabi, chociaż na kolejny level poszli, ale <clears throat> tego PJ'a muszę wywalić stąd, chyba zaraz za Krabiego go wezmę, bo ten PJ jest też taki słaby. Go chyba wywalę w ogóle z drużyny, żeby... Patrzcie, co tutaj będzie walka z Mewtwo. <laughs> Dobra, lecimy na skrzyneczkę. Lecimy po skrzyneczkę, tak, tak. Co zrobiłem? No.
No, ja bym chciał Onixa, Onixa bym chciał. Czy to jest Abra? Tak. Dobra, sobie Abra sobie wymienię za tego PJ'a. Czekajcie, może. Jest. Ale to dam. Ty, patrzcie, każde inne. Hech. I sobie od razu ją możemy kupić. Może sobie ją kupimy za 40? Nie. Albo. Od razu sobie tego PJ'a wymienię. To będzie Pidgey. Teraz to będzie Pidgey. Co to jest? Aha, punkty. No tak. Punkty. No. O nie, no to. Nie mogę? Aha, to. Teraz idziemy na Pikachu. To. Nic innego nie mogę? Nie. Dobra. Jeszcze został PJ, to już i tak wywalam to. Chwila. Otworzymy sobie ją zaraz, tylko sobie zmienię team. Ile w ogóle ten PJ miał życia? 105, a on ma tylko 62. To może na razie sobie Krabiego damy? Nie wiem. Walić to. I proszę, żeby wypadł jakiś Onix albo coś. Ja chcę Onixa. Może wypaść Onix i... Zubat. Boże, ja... Weź go... Ja go nie usunę, ale... Jezu!
Kolejny nie mogę zrobić, nie? No, mogę najwyżej to dać. To wszystko. Dobra, wychodzę na razie z tego. Ekspedycję. No i lecimy z 1000. Jeszcze zrobimy sobie dwie chyba ekspedycje i już będę kończył. Fajnie, bo... Aha. Co ten obrót flashem zrobił, pana to. O, widzicie, już dostałem ten mały, ten fajny kamieniek. O Jezu, co ja zrobiłem. Dawaj, Abra. Dobra, nie ma. Okej. No Jezu, Gloom. No i dostał już. O Jezu, Pikachu nie żyje. To jest, to się chyba nie uda. Boże. Niestety. Co ja zrobiłem? A. Dostałem znowu to. Dobra, robimy ostatnią ekspedycję. Znaczy jeszcze raz to zagramy. I będziemy kończyć pomału. Bo...
Ile mają mało, mało HP. To my uciekniemy na razie, żeby się trochę podleczyli. Jak szybko im poszło to. Boże. Czemu nie uciekł? Nie wiem, co się stało. Potrzebuję do tej gry Onixa. Po prostu potrzebuję Onixa. Onix musi być, bo jeżeli go nie będzie, to my to wszystko poprzegrywamy. Onix po prostu musi. Musi po prostu ten Onix być. Bo jak go nie będzie, to będzie mały problem, bo nigdy tego nie wygram. No dobra, jeszcze, dobra, zaraz może spróbuję, albo po prostu trzeba poulepszyć to. Ja na dwa tylko mam. Może... Chwila, zobaczę, ile ten Abra wali. 165, 130. A ile wali Krabi?
Okej. Krabi. Wezmę. A on... Dobra, nie wiem, co z nim zrobię. Coś zrobię, ale idziemy na... Ostatni raz spróbujemy. I lecimy do... No koniec. No, będziemy kończyć odcinek. Albo może sobie tutaj wejdę, bo to jest brok jakiś. Pójdziemy tutaj. Może tu będzie troszkę lepiej. Bo tam potrzeba Onixa. A on ma Hardena. Żeby leczyć, to ładnie. O Jezu, niechcący użyłem Hardena. Ja niechcący... Ale już mam Hardena. Kurde, niechcący przed chwilą użyłem Hardena. Harden. Harden. Muszę... Kurde, niechcący mi się to nacisnęło. Harden. Pum. Ten Pikachu jest w tym najlepszy. Znowu Harden. O Jezus, co ja zrobiłem teraz? No jeszcze trochę mamy tam HP. Czekaj, walnę Hardena. O, ten Pikachu teraz to ładnie zrobił. Ale teraz ładnie. Harden. O Jezu. Harden. O Jezu, mamy tak mało HP. Pum. Ten Krabi najwięcej wytrzymuje po prostu. Ty, ja się dziwię, czemu mój Pikachu jeszcze żyje. Czekaj, walnę Hardena. Slow, bro. No.
Pikachu nie żyje. Geodude też zaraz nie będzie żył. Pum. Ma tylko taki słaby atak. Dziwne, bo mój Pikachu stoi. O, Geodude. Pum. Trzeba wszystkich porozwalać tutaj tych i później się zająć tylko Slowbro. Ten Krabi zaraz nie żyje. Pum, ale Slowbro oberwał teraz. Krabi. Dobra. Dobrze. Teraz to. O Jezus, ale zepsułem, bo mnie odepchał. Pum. Harden. O Jezus. O. Nie podchodź do niego. O Jezus Maria. Dawaj. Pikachu. Dawaj, odwróć się. O Boże, Pikachu, od razu. Dawaj, dawaj. Uderz go raz. No jest. Już miałem tejkla walnąć tym Geodude'em. To było ciężkie, ale się udało. O, Geodude na szóstym. Krabi na piątym. Krabi jest dobry tutaj. Będę musiał go jeszcze ulepszyć trochę. O, jeszcze skrzyneczka będzie na sam koniec odcinka. Chodź, skrzynko. Chodź, skrzynko. Może wreszcie ten Onix będzie. Może wreszcie wyjdzie Onix. Czekajcie, no, może tak zrobię. No.
To będzie 4 aż. Czekajcie. Sobie wywalę tego Zubata i kogoś tam jeszcze wywalę, bo i zrobię z Krabiego dobrego typa. I jeszcze go poulepszam dobrze, więc może coś będzie fajnego z niego. Krabi. Zubat wywalam z Zubata i PJ'a. A i Abrę. Abrę też, bo Abrę to teraz gówno. No na szósty pójdzie. Czy ja wszystko dobrze wywaliłem? Zubat, Abra, PJ. Do widzenia. No podniósł się. Teraz jeszcze muszę... No. Teraz to dobrze wygląda. Skrzyneczka. Zaraz ją zrobię, tylko nacisnę Krabiego. I jeszcze go ulepszę. Bo są miejsca tam. Dobra. Na razie tylko to. Okej. No i teraz tylko lecimy otworzyć skrzyneczkę i to będzie koniec odcinka. Proszę Onix. Bo Krabiego chyba nie wywalę. Nie wiem, kogo wywalę. Jezu, Magnemite. Znaczy sobie... Nie wiem, czy się przyda. Na 14 level. No to w sumie jutro będzie odcinek, że testujemy go. Więc to był koniec odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Ja się z wami żegnam. Na razie. No i cześć. To był niestety długi odcinek, ale cześć.